O naszej platformie sprzedażowej zostaliście już poinformowani. A teraz pokrótce opowiem Wam o tych kilku produktach, które są w naszej całej szerokiej gamie produktów dostępnych na naszej platformie. A jaka to platforma? Platforma znajduje się na stronie www.expertmax.pl. Zapraszam do oglądania. Dla kogo taki bufor, który jest prawie wielkością równy ze mną? Takie bufory stosujemy do urządzeń grzewczych, jakim są kotły. Przede wszystkim do kotłów zgazowujących drewno, ale możemy również zastosować taki bufor na przykład do kotła czysto peletowego. Dlaczego się stosuje taki bufor? Dlatego się stosuje, że on zwiększa nam zład wody, a zwiększając zład wody mamy większą stabilność w ogrzewaniu, czyli nie jest tak, że kocioł pelletowy ładuje, ładuje, ładuje ciepło, nagle się wyłącza i za 5 minut już nam ściąga ciepło i z powrotem odpala się. Nie. Dzięki właśnie takiemu buforowi, akurat no temu czy innemu, tak? Ale dzięki buforowi właśnie dłużej nasz kocioł pracuje, ale dłużej później odpoczywa. Dzięki temu w jaki sposób odnosimy korzyści. Korzyści przede wszystkim ekonomiczne, ponieważ no dłużej odpoczywając, nie tracąc czasu, nie tracąc paliwa na rozpalanie, automatycznie zaoszczędzamy w jakiś sposób pelet. Do czego jeszcze stosujemy? Stosujemy, tak jak powiedziałem, przy kotłach zgazowujących drewno. Dlaczego? Dlatego, że drewno w kotle nie jesteśmy w stanie zatrzymać, tak? Czyli pali nam się, można powiedzieć, na maksa. I gdzieś ten nadmiar energii, na przykład nasz budynek nasyci się już ciepłem, wszystkie grzejniki już nam się skręcą i wtedy co zrobić z tym nadmiarem energii? Właśnie wtedy musimy zmagazynować go i magazynujemy właśnie w takim oto buforze. Ten bufor akurat to jest 500 litrów, są większe bufory dedykowane do większych kotłów, są 1000 litrów, 1200. To wszystko zależy przede wszystkim od miejsca, w którym się ta kotłownia nasza znajduje i od jej gabarytów, tak? Możemy jeden większy, dwa mniejsze, no różnie bywa. Przejdźmy dalej. Mamy tutaj kocioł pelletowy. Dla kogo taki kocioł pelletowy? Przede wszystkim dla osób, które cenią sobie wygodę, tak? A nie stać ich, czy nie chcą wydawać nadmiaru swojej gotówki, nie chcą nadszarpywać swojego budżetu i wtedy zaopatrują się właśnie w takie urządzenie. Dla kogo taki kocioł pelletowy? Dla osób ceniących sobie wygodę. A wygodę w jaki sposób? Jeśli mamy do tej pory kocioł na przykład na węgiel lub kocioł na ekogroszek, no nie wychodzimy z naszej kotłowni ubrudzeni jak kurczę z jakiegoś, nie wiem, frontu, gdzie walczymy <laughs> Z ruskimi. Nie wyglądamy tak, jakbyśmy wyszli z kopalni, tylko wychodzimy normalnie, ubrani, niebrudni. Dlaczego? Dlatego, że nie ma tyle pyłu przede wszystkim z peletu. Po drugie, pył nawet, który jest z peletu, jest bardzo, bynajmniej dla mnie, przyjemnym pyłem, pyłem, który cechuje zapach lasu. Czuję się wtedy naprawdę jakbym był wśród natury, tak? Następna rzecz, jeśli chodzi o kocioł pelletowy, palnik mamy w większości producentów już teraz samoczyszczące, tak? Czyli palnik w momencie pracy sam nam się czyści, nie musimy co chwilę brać jakiegoś haczyka i przegrzebywać, żeby tam wszystko było ok. Nie, sam się czyści, wzrusza ten pelet, tak? I trzecia jeszcze właśnie zaleta takiego kotła peletowego. Zaletą taką jest właśnie to, że z peletu nie ma dużo popiołu podczas spalania. I co możemy z tym popiołem zrobić? Możemy go rozsypać sobie u siebie na ogródku, tak? Dlatego, że taki popiół z peletu jest biodegradalny. Więc to są takie trzy główne zalety kotła peletowego dla ludzi ceniących sobie naprawdę komfort i wygodę, ale nie wydając dużo pieniędzy z naszego budżetu domowego. Przechodzimy dalej. A cóż tutaj takiego szarego? Tutaj mamy akurat zbiornik, różnie go nazywają, bojlerem, wymiennikiem, bojler po angielsku wiadomo, kocioł. Natomiast po polsku w większości starszych osób kojarzy bojler z wymiennikiem ciepłej wody użytkowej. Mamy akurat tutaj wymiennik z podwójną wężownicą. I dla kogo na przykład taki z podwójną wężownicą jest przeznaczony, dedykowany? Przede wszystkim dla osób, które mają zamontowane dwa niezależne urządzenia grzewcze. A jakie? Na przykład taki kocioł pelletowy, jak również, jak to mawiają fachowcy, kolektory słoneczne. Możemy powiedzieć potocznie solary, chociaż solary ktoś powie, co to są solary, tak? Nazywajmy to już rzeczy po imieniu. Kolektory słoneczne możemy podpiąć również pod taki wymiennik ciepłej wody użytkowej. I wtedy mamy niezależne. Latem możemy sobie ogrzewać ciepłą wodę użytkową przez właśnie te solary lub kolektory, jak kto woli w nazwie, a zimową częścią grzejemy z naszego kotła. Czy to jest kocioł pelletowy, czy jakiś inny, no mamy wtedy więcej możliwości. Więc dla takich osób jest dedykowany właśnie taki wymiennik ciepłej wody użytkowej. To były trzy urządzenia spośród naszych wielu produktów dostępnych na naszej platformie sprzedażowej. Zachęcam do obserwowania, oglądania naszych mediów społecznościowych, naszej platformy, gdzie znajdziecie naprawdę dużo, dużo więcej takich właśnie urządzeń niezbędnych dla Waszego domu. Lajkujcie, wchodźcie na naszą platformę, piszcie mi, Co byście chcieli, abyśmy przetestowali, omówili lub też zrecenzowali w pierwszej kolejności, którego producenta dostępnego na naszej platformie sprzedażowej, więc zachęcam do oglądania, brania czynnego udziału w naszych tutaj działaniach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejo!